Witajcie! Lód to najlepszy sposób na konserwację czegokolwiek, znany od niepamiętnych czasów. Pod zamarzniętą wodą na naszej planecie kryje się wiele tajemnic, których jeszcze nie rozwikłaliśmy. A to, co już zostało znalezione, zadziwia wyobraźnię i jeszcze bardziej zachęca do dalszych poszukiwań. W dzisiejszym filmie opowiemy Wam o najciekawszych znaleziskach pod lodem. Lodowce Grenlandii skrywają niemało tajemnic. W 2021 roku na wyspie Wiecznej Zmarzliny duńscy naukowcy odkryli 14-metrowy rdzeń wiertniczy, który wydobyto spod lodu jeszcze w latach 60. ubiegłego wieku. W tym czasie Amerykanie podjęli się budowy bazy wojskowej z bronią nuklearną na tym terenie, ale im się to nie udało. Okazało się, że lód jest bardzo niestabilny. Jest w ciągłym ruchu, co oznacza, że jeśli zostanie tam umieszczona jakaś broń lub jakieś pomieszczenie, wszystko może ulec zniszczeniu. A broń nuklearna może, no cóż, zamarznąć i nie będzie się już do niczego nadawać. Projekt wstrzymano w 1966 roku, a niedokończona baza została zamknięta. Rdzeń wydobyty z leja o głębokości około kilometra trafił do amerykańskiego laboratorium. Naukowcy z Danii postanowili go zbadać i jak się okazało, zrobili to nie na marne. W próbkach gleby zachowały się pozostałości roślin, których wiek określono na 400 tysięcy do miliona lat temu. Udowodniono, że milion lat temu, zgodnie z oczekiwaniami geologów, cała Grenlandia była zielona i niepokryta lodem. Była nawet urodzajna. Przed Wami jedno z najbardziej wysuniętych na północ cmentarzysk statków, położone tuż przy morskich bramach Arktyki na wyspie Brusnewa. Lód tutaj prawie nigdy się nie topi i przez wiele lat trzymał w okowach zarówno jednostki pływające, jak i samoloty, które niefortunnie wybrały to lądowisko. Klimat tego miejsca z pewnością wprawi w zachwyt nawet zapalonego podróżnika. Wszystko to kiedyś żyło, oddychało własną mechaniczną mocą, ale teraz zamarzło na zawsze, a mewy, uznając te wraki jako część natury, zbudowały tam gniazda i zaczęły wychowywać pisklęta. W 1970 roku samolot Lockheed C-121 wpadł w silną burzę i musiał awaryjnie lądować na polach lodowych Antarktydy, ratując życie wszystkich 80 pasażerów. Na Jamale odkryto wrak samolotu H-209. Jednostka razem z załogą zniknęły bez śladu w sierpniu 1937 roku. Nie znaleziono żadnych szczątków ludzkich. Być może piloci opuścili kokpit, ale nie dotarli na czas do ludzi. Lot nad północno-zachodnią Grenlandią również może zaowocować ciekawymi odkryciami. Ten ciężki bombowiec Boeing B-29 Super Fortress stoi w tym miejscu od prawie 80 lat. Na samym początku zimnej wojny amerykański samolot odbył tajną misję rozpoznawczą, ale musiał awaryjnie lądować. Wszyscy trzej członkowie załogi uciekli i spędzili kilka dni w dzikiej arktycznej tundrze. Próbowano ratować samolot, ale podczas akcji zapalił się i rozpadł. Od tego czasu stoi nieruszany.
Kolejne nieoczekiwane odkrycie w lodzie zszokowało nie tylko tych, którzy go dokonali, ale także społeczność naukową na całym świecie. Tę małą lwicę jaskiniową odnaleziono w wiecznej zmarzlinie Jakucji, gdzie spędziła 28 tysięcy lat. Los sprzyjał badaczom, ponieważ dzięki nieludzkiemu mrozowi zachowały się nie tylko najdrobniejsze szczegóły tego drapieżnika, ale także jego narządy wewnętrzne. Naukowcy nazwali małą lwicę Sparta i doszli do wniosku, że ze wszystkich wcześniej odkrytych okazów była ona najlepiej zachowana. Kilka lat przed odkryciem Sparty, w tym samym surowym klimacie Jakucji, naukowcy odkryli mumię mamuta włochatego, którego wiek szacuje się na 40 tysięcy lat. Badanie genomu zwierzęcia wciąż trwa i jest całkiem możliwe, że dzięki niemu wielkie umysły dokonają wielu kolejnych ciekawych odkryć na temat pradawnej fauny. A to człowiek z Similaun, którego wiek w chwili odkrycia wynosił około 5300 lat, co uczyniło go najstarszą mumią europejską. Mężczyzna otrzymał od naukowców przydomek Ötzi. Odkrycia dokonano 19 września 1991 roku. Na mumię trafiło kilku niemieckich turystów podczas spaceru po Alpach Tyrolskich. Szczątki mieszkańca epoki chalkolitu są doskonale zachowane dzięki naturalnej konserwacji w lodzie. Wywołało to prawdziwą sensację w świecie naukowym. Nigdzie w Europie nie odnaleziono ciał naszych odległych przodków, które w tak doskonałym stanie przetrwały do dziś. W Kanadzie na górze Lukania grupa poszukiwaczy znalazła skrzynię z aparatami fotograficznymi, które przeleżały w lodzie 85 lat. Sprzęt pozostawił po sobie fotograf alpinista Bradford Washburn, który dotarł na szczyt góry w 1937 roku. Podczas zejścia pogoda gwałtownie się zmieniła, a członkowie wyprawy postanowili zostawić część swoich rzeczy, aby szybciej dostać się do obozu. Był to wówczas największy szczyt górski w Stanach Zjednoczonych zdobyty przez ludzi. Interesujące, że aparaty odnaleziono 19 km od miejsca, w którym Washburn je zostawił. Skrytka przemieszczała się wraz z poruszającym się lodowcem górskim. Sprzęt zachował się w dość dobrym stanie. Eksperci mają nadzieję, że uda im się wywołać film i wydrukować zdjęcia. W Austrii miłośnicy historii XX wieku również dokonują wielu odkryć. Obecnie topnieją tam lodowce, które wcześniej blokowały wejście do wielu bunkrów z I wojny światowej. Na przykład ta fortyfikacja mogła w szczytowym okresie walk w 1915 roku zmieścić aż do 15 żołnierzy. Przetrwały nawet ich mundury. Gdy lód topnieje, ciała żołnierzy z I wojny światowej zaczynają wypływać na powierzchnię wody. W 2014 roku w stopionym lodzie alpejskim odkryto szczątki 80 żołnierzy poległych podczas I wojny światowej, prawie wszystkie dobrze zachowane i zamienione w mumie. Wraz z nimi znaleziono fotografie z okresu wojny, mapy, a nawet doskonale zakonserwowaną na mrozie żywność. Żołnierze otrzymali prawdziwy wojskowy pogrzeb.
W ośnieżonych Alpach można znaleźć prawdziwe skarby. W 2013 roku francuski alpinista przypadkowo natknął się na skarbnicę kamieni szlachetnych na Mont Blanc. Worek rubinów, szmaragdów i szafirów leżał w metalowym pudełku. Eksperci oszacowali wartość znaleziska na prawie 300 tysięcy euro. Okazało się, że pudełko z biżuterią należało do pasażera indyjskiego samolotu linii lotniczych, który rozbił się na Mont Blanc w 1966 roku. Uczciwy alpinista otrzymał nagrodę za znalezisko w wysokości 150 tysięcy euro. Mówi się, że dobrego alkoholu nie należy przechowywać w ciepłym miejscu narażonym na bezpośrednie działanie promieni słonecznych. No dobrze, a co powiecie na to? Oto kilka pudełek brandy i whisky, które od ponad wieku leżą w lodzie Antarktydy. Naukowcy odkryli wysokoprocentowe skarby zupełnie przez przypadek. Uważa się, że były przeznaczone dla brytyjskiego polarnika Ernesta Shackletona, który w 1909 roku zakończył swoją wyprawę, nigdy nie osiągając swojego celu. Teraz trunki powróciły do swojej ojczyzny w Szkocji. Oczywiście jest mało prawdopodobne, aby je skosztować. Niemniej jednak pojawiła się nadzieja, aby wykorzystać próbkę w celu przywrócenia przepisów z dawnych lat. Na kanadyjskiej wyspie Wardhunt w 2013 roku przypadkowo również odkryto butelkę razem z notatką. Ponad 50 lat temu została zakopana pod stosem kamieni przez amerykańskiego geologa Paula Walkera. Wiadomość zawierała prostą instrukcję. Naukowiec poprosił swoich potomków o zmierzenie odległości od znalezionej butelki do krawędzi najbliższego lodowca i porównanie uzyskanych danych z jego obserwacjami. Współcześni geolodzy postępowali zgodnie z instrukcjami Walkera i okazało się, że lodowiec topnieje w szybszym tempie, a wszystko przez globalne ocieplenie. W 1959 roku lodowiec znajdował się 51 metrów od stosu kamieni, pod którym zakopano butelkę. Obecnie odległość wynosić może około 122 metrów. Jesienią 2020 roku na zboczu topniejącego lodowca Brunifirm w Szwajcarii archeolodzy odkryli unikalne artefakty starożytności. Wśród znalezisk drewniana figurka i sznurowane buty wykonane w trzecim tysiącleciu przed naszą erą. Poza tym znaleziono także nić roślinną mającą około 600 tysięcy lat. To nie pierwszy raz, gdy archeolodzy wybierają to miejsce na wyprawę. Wcześniej odnaleziono tutaj starożytny kołczan z kory brzozowej, skórzane spodnie, a także buty. Gdy ludzie zamieszkiwali te okolice, nie było tutaj lodowca, lecz później wszystko znalazło się pod lodem. Teraz, gdy warstwa lodu chwilowo ustąpiła, obiekty te ponownie pojawiają się na powierzchni. Wyobraźcie sobie, że spacerujecie wzdłuż zaśnieżonego jeziora i zauważacie to. Wygląda przerażająco, można by pomyśleć, że przed wami jakiś lęk obcych jaj. Ale tak naprawdę to instalacja artystyczna wykonana przez studentkę z Utah. Przed odejściem dziewczyna zatarła swoje ślady. Jej plan sprawdził się doskonale. Już następnego dnia wokół tajemniczego kręgu z lodowymi dziurami zebrał się tłum gapiów.
Łódź o całkiem symbolicznej nazwie Endless Sea rozbiła się na Antarktydzie w 2012 roku i przez ponad rok pozostawała na głębokości 12 metrów. Niemniej jednak dość szybko zauważyli to specjaliści z pewnej firmy i z pomocą nurków ostatecznie wydobyli spod wody 70-tonowego kolosa. Stopione lodowce odsłoniły nieznaną wcześniej przełęcz w Lendbreen w Norwegii, umożliwiając archeologom odnalezienie dziwacznych artefaktów należących do myśliwych i zdobywców minionych tysiącleci. Naukowcy uważają, że znalezione pod warstwą lodu przedmioty gospodarstwa domowego pochodzą z różnych okresów historycznych, od rzymskiej epoki żelaza, 300 rok naszej ery, po epokę wikingów, 1000 rok naszej ery. Na jeziorze Michigan w hrabstwie St. Joseph znajduje się latarnia morska, która zimą w pewnych warunkach pogodowych zamienia się w fantastyczny zamek. Latarnia nabiera niesamowitego kształtu dopiero na początku zimy, kiedy przez silny spadek temperatury rozpryski fal zamarzają na elementach jej konstrukcji. W zależności od kierunku wiatru sople przybierają najdziwniejsze kształty. Po pewnym czasie całe jezioro zamarza, więc rozpryski już się nie tworzą. Latarnię tę zbudowano na jeziorze Michigan w 1859 roku. Jest uważana za jeden z symboli Wielkich Jezior i uznawana za zabytek historyczny Stanów Zjednoczonych. I to wszystko na dziś. Jeżeli ten film okazał się dla Was interesujący, zostawcie polubienie, a także komentarz pod spodem i do zobaczenia wkrótce.